Witam Was w kolejnym odcinku Q&A, edycja styczeń 2022. Zaczynamy. Marcin D. zapytał, czy możesz opowiedzieć, jak zacząłeś swoją przygodę, jak wyglądały początki i późniejszy rozwój Twojej firmy. Początki. Przygodę zacząłem od tego, że rzuciłem pracę na etacie, tak z dnia na dzień, i postanowiłem zacząć robić to, co naprawdę kocham, czyli obcować z samochodami. I zaczęło się od tego, że otworzyłem studio autodetailingu <clears throat> już ładnych parę lat temu. No i później wybadałem temat właśnie importu z Japonii, też totalnie od zera, poleciałem tam, nawiązałem kontakty. No i tak małymi kroczkami od 1, 2, 3, 5, 10, 20, 30 aut i tak to się potoczyło, że jestem teraz tu, gdzie jestem. Więc wszystko tak naprawdę powstało no, od takiego, powiedzmy, totalnego zera, czyli miałem jakąś tam wizję, którą po kolei realizuję i cały czas jakieś tam cele jeszcze do wypełnienia. Kolejne pytanie. Ark Mal zapytał, doskonały pomysł na serię odcinków, dziękujemy bardzo. Życzę wytrwałości w kontynuacji, postaramy się. Dorzucam pytanie do puli. Co kupić za 250 tysięcy złotych? Serdecznie pozdrawiam, Arek. Za 250 tysięcy złotych już mamy całkiem niezły przekrój aut ciekawych do kupienia z rynku japońskiego i tutaj w tym budżecie bym obecnie celował w Porsche 911 996, na pewno Carrera 4S starczy nam obecnie na bardzo ładną sztukę, nawet w manualu, z niskim przebiegiem i dobrą historią, aczkolwiek te ceny cały czas idą w górę, więc pamiętajcie, że mówię to w styczniu 2022. Możemy z ciekawości zobaczyć na przykład, co będzie w 2023 roku, <laughs> ile będzie 4S w manualu kosztował. Podejrzewam, że już będzie trójka z przodu. Może nawet starczyłoby na wersję turbo jakąś w Tiptroniku, która też jest dobrą inwestycją, więc tutaj bym się skupił w tym budżecie. Na drugim końcu jest na przykład G-klasa W463 G500. W tym budżecie też kupimy ładną sztukę z roczników takich między 2002 a 2006. To też bym polecał. I ogólnie dosyć często to powtarzam, że taki jeden z bardziej idealnych zestawów w garażu to jest właśnie G-klasa i 911 i w zasadzie niczego więcej facetowi do szczęścia nie potrzeba, jeśli chodzi o samochody. Także ja bym tutaj na tych dwóch modelach się zdecydowanie skupił.
I mamy kolejne pytanie. Jacek AFC. Panie Robercie, jak smakowała śliwowica całej ekipie na rajdzie Koguta? Pozdrawiam i do zobaczenia na kolejnym rajdzie. <laughs> Bardzo dobrze ją pamiętam, bo była doskonała. Bardzo dziękujemy Jacku za ciekawy i smaczny prezent. No i również nie możemy się doczekać spotkania na kolejnym rajdzie i mam nadzieję, że wspólnie wypijemy jakiegoś małego kielona.
Tu na dole masz taki przycisk. Jeżeli jest czerwony, to niedobrze. Musisz kliknąć, żeby był szary. Wtedy będziesz z wszystkim na bieżąco.
Sebastian Bednarczyk pyta: witam, czy kupując najnowsze Porsche 911 GT3 można liczyć na to, że będzie to inwestycja na przyszłość? Uważam, że zdecydowanie tak, dlatego że obecna generacja GT3 992 jest prawdopodobnie ostatnim w pełni spalinowym i wolnossącym GT3, co spowoduje, że w zasadzie w momencie sprzedaży jest już klasykiem. Dodatkowo całą sytuację podbija fakt, że w obecnej całej tej sytuacji światowej bardzo ciężko zdobyć nowy samochód. No i na nową GT3 czekamy praktycznie obecnie już około 2 lat, jakbyśmy dzisiaj chcieli kupić. Więc jest bardzo wielu chętnych, ograniczona produkcja ze względu właśnie na braki w komponentach i tak dalej. Więc uważam, że na pewno jest to dobra inwestycja, jeśli nie będziemy bardzo dużo jeździć i robić kilkudziesięciu tysięcy kilometrów rocznie taką GT3, to w najbliższych latach na pewno ona nie powinna tracić na wartości, a jak już ta elektryfikacja coraz bardziej będzie postępowała, no to za jakieś 10 lat, czy tam kilkanaście, prawdopodobnie nie kupimy już żadnego spalinowego czysto samochodu nowego. No to taka GT3, która jest wolno ssąca, kręci się do 9000 obrotów i brzmi niesamowicie, będzie na pewno świetnym klasykiem. Także jak najbardziej odpowiedź brzmi tak. Kolejne pytanie. Marian Łódź. Ja zadaję pytanie, czym jeździ Wąski, czy też ma coś ciekawego w garażu i czemu szwagry? Pozdrawiam. No to tak, po kolei. Wąski w garażu ma bardzo ciekawą lodówkę wypełnioną browarami, wiem, bo widziałem. Jeśli chodzi o samochód, to zobaczycie, czym jeździ Wąski w odcinkach daily. Także zalecam i zachęcam do oglądania. Druga część pytania, czemu szwagry? Czemu szwagry? No, często się pojawia ten odcinek, to pytanie, pojawia się też pytanie, czy ja jestem z siostrą Wąskiego, czy on z moją siostrą, więc ja nie mam siostry. Wąski ma siostrę, ale Sprawa jest troszeczkę bardziej skomplikowana, ponieważ nasze kobiety są siostrami i to w dodatku ciotecznymi, więc tak naprawdę Wąski jest takim ciotecznym szwagrem, ale zawsze się śmiejemy, że na jakichś tam imprezach rodzinnych, jak jest kilku tych szwagrów, facetów, właśnie tych sióstr i tak dalej, kuzynek, to zawsze jest hasło szwagier pijemy i wtedy wszyscy podnoszą kieliszki, jest łatwiej po prostu, więc tak się utarło. Śmiejemy się też z tego oczywiście. Więc tak wygląda tajemnica szwagrów w Stradale. I kolejne pytanie. Józef Szafranowski pyta, jak oceniasz opłacalność importu aut uszkodzonych? Ciekawe pytanie. Jeśli chodzi o rynek japoński, to muszę Wam powiedzieć, że auta uszkodzone rzadko występują z kierownicą po lewej stronie, bo musicie zwrócić uwagę na fakt, że my się zajmujemy takim malutkim wycinkiem samochodów na rynku japońskim, czyli tymi autami z kierownicą po lewej stronie. Na przykład w domu aukcyjnym USS Tokio, gdzie aukcja odbywa się w każdy czwartek, jest w granicach 15 tysięcy samochodów licytowanych tego jednego dnia. I auta z kierownicą po lewej stronie stanowią jakiś niewielki procent tej liczby, bo takich aut jest kilkaset, 500, 600, 700, w zależności od dnia. No i znaleźć z tej małej jakby statystycznie grupy aut z kierownicą po lewej stronie jeszcze uszkodzone auto nie jest wcale łatwo, więc jest bardzo mały wybór. To po pierwsze. Po drugie, no my jakby z założenia w ogóle nie zajmujemy się tego typu samochodami i nie interesują nas auta uszkodzone bądź w jakimś tam słabym stanie. Czy jest to opłacalne? Bo takie było pytanie. No w zależności jakie kto ma potrzeby. Natomiast uważam, że może być opłacalne zakupowanie jakichś tam mega egzotyków uszkodzonych, bo czasami się pojawiają, natomiast no, to jest zupełnie nie nasza bajka. Wiem, że bardzo dużo aut uszkodzonych sprowadza się z USA i tam chyba jest lepszy rynek i bardziej to opłacalne niż z Japonii, ale nie mamy w ogóle doświadczenia w imporcie aut uszkodzonych, więc ciężko mi tutaj odpowiedzieć. Jest tych aut po prostu bardzo mało tam. Kolejne pytanie. Paw D pyta. Fajny odcinek. Pytanie, czy jesteś fanem lub kibicem Formuły 1? Jeśli tak, komu kibicujesz, sądząc po bluzie Mercedes AMG Petronas? Pozdrawiam. No i też było mnóstwo pytań, czy jestem fanem Hamiltona i tak dalej, <laughs> więc nawet się trochę śmiałem, bo ja tak lubię na przekór się ubierać.
Żeby zakładać właśnie kurtkę Ferrari siadając do Lambo i tak dalej. I faktycznie nie zwróciłem uwagi, w poprzednim Q&A miałem na sobie bluzę AMG Petronas F1 i tak dalej. Z uwagi bardziej na autolawetę Sprintera, Keger, Petronas, a zdecydowanie nie z uwagi na team Formuły 1, którego jestem przeciwnikiem, bo nie lubię Hamiltona i nigdy nie lubiłem od samych początków jego w Formule 1. Byłem bardzo wielkim fanem zagorzałym Formuły 1 już od dzieciaka. Pamiętam jeszcze, jak miałem tam 5, 6, 7 lat, gdzieś tam na satelicie się oglądało wyścigi, początki Schumachera i jakby cały czas Schumacher był dla mnie wielkim idolem i jemu zawsze kibicowałem, bo dorastałem właśnie w czasach jego świetności. No i byłem zdecydowanym też fanem Ferrari i zawsze jestem. To jest taka ukochana marka i ukochany team w Formule 1. Jak Schumacher przestał jeździć, to troszeczkę przestałem się interesować. Oczywiście śledzę cały czas. No później się zaczęła, w międzyczasie jeszcze się zaczęła kubicomania i tak dalej. Też oczywiście Robertowi zawsze bardzo kibicowałem i dalej trzymam za niego bardzo kciuki. Natomiast zdecydowanie już jakby sam fakt, że Ferrari bardzo rywalizowało z Mercedesem i z McLarenem i tak dalej, no to stawiało tego Mercedesa u mnie zawsze na takim miejscu, że no jednak zawsze to Ferrari i za bardzo nie przepadam za tym teamem. Nie przepadam za Hamiltonem. Zawsze uważałem, że może jest jakimś tam utalentowanym kierowcą, ale zawsze jeździł samochodem bardzo szybkim, więc nie było to może dużym wyczynem. A wiadomo, że ma już tych tytułów sporo, zrównał się z Schumacherem, ale dla mnie zawsze w sercu będzie Schumi i tylko Schumi i długo, długo nikt, więc tak mi się też kojarzy to wszystko z dzieciństwem. Wielokrotnie udało mi się bywać na żywo, na F1, na różnych torach, na wyścigach. Schumachera też widziałem w akcji. Miałem nawet przyjemność, jako ciekawostkę mogę Wam powiedzieć, w zasadzie przypadkowo być na pierwszym wyścigu F1 na Hungaroring, w którym Robert Kubica startował. Wtedy był kierowcą rezerwowym i tam kogoś zastąpił. To był chyba 2007 rok, o ile się nie mylę. I to był mój pierwszy wyścig na żywo F1. No emocje nie do opisania. Więc odpowiadając na pytanie, bo się jak zwykle rozgadałem, o tym mógłbym gadać dzień i noc. Jestem fanem lub kibicem Formuły 1, oczywiście.
No i kibicuję teamowi Ferrari, niezależnie kto w nim jeździ. Nie mam teraz jakiegoś ukochanego kierowcy. No Max oczywiście pokazał klasę, lubię go. Zawsze też lubiłem Raikkonena, lubię też Vettela, ale już bez jakichś tam wielkich sympatii. W obecnej stawce, tak jak mówię, mniej już to wszystko śledzę. W ogóle Formuła 1 dla mnie stała się coraz bardziej nudna, odkąd weszły te dziwne, małe silniki. Nie ma już tego dźwięku. Pamiętam czasy V10, V8 wolnossących i ten dźwięk, po którym jeszcze tydzień dzwoniło mi w uszach. I jestem fanem Formuły 1 z lat 90. i początku 2000, krótko mówiąc. Kolejne pytanie. Mateusz S. Czy kiedykolwiek spotkałeś się z polskimi autami na japońskich aukcjach, typu Maluch czy Polonez? No i tutaj Was zaskoczę. Za chwileczkę spróbuję znaleźć, chyba na Insta wrzucałem filmik i to chyba nie w relacji, tylko w poście. Był Maluch, <laughs> był Fiat 126P na aukcji w USS Tokio. Pamiętam, że to chyba ze 2 lata temu wrzuciłem takiego posta, bo nawet go oglądaliśmy tak dla jaj z Łukaszem. Znaczy Łukasz go oglądał. I nagraliśmy właśnie taki walk around i pamiętam, że napisałem w opisie, prosimy nie regulować odbiorników. Naprawdę był Maluch w Japonii. Zdarzają się bardzo rzadko, natomiast jest kilka Fiatów, bo też nawet jak gdzieś tam pogrzebiecie w historii naszego kanału, tutaj spróbujemy znaleźć odnośnik. Był filmik, jak byłem w Japonii któregoś razu, byliśmy z Łukaszem u gościa, który ma kilka Fiatów 126. Zazwyczaj są to te wersje włoskie, czyli Fiat 126 bez P. Jest ich trochę w Japonii i są warsztaty bądź kolekcjonerzy, którzy specjalizują się w tego typu samochodach. Jest to oczywiście bardzo duża nisza, aczkolwiek odpowiadając na pytanie, tak, spotkałem się z polskimi autami na japońskich aukcjach, bo tamten maluch to w ogóle był elegant, z tego co pamiętam. Także bywają, ale w sumie rzadziej niż jakieś mega egzotyki. Ale da się spotkać. Kolejne pytanie. Patryk Urbański. Skąd wzięła się nazwa lub co oznacza nazwa Stradale? Jak miałem pomysł, żeby rozpocząć działalność i jakby to wszystko się rodziło cały czas w mojej głowie, Jakąś tam wizję miałem tego wszystkiego, no to w pewnym momencie właśnie przyszło do wyboru nazwy firmy. Chciałem, żeby to się kojarzyło jakoś samochodowo, z uwagi, że zawsze też lubiłem, kochałem włoską motoryzację. No i od dziecka zakochany byłem w Ferrari i zawsze nad łóżkiem wisiały plakaty, właśnie głównie z różnymi Ferrari. Pamiętam, że za czasów już licealnych nad łóżkiem miałem plakat z Ferrari 360 Challenge Stradale. No i to tak naprawdę z tego się chyba wzięło. Stradale po włosku oznacza drogowy. Strada to jest droga, dlatego też jak wjeżdżacie do Włoch na przykład, to się pojawiają tablice Policja Stradale, czyli ta tak zwana włoska drogówka. I tak wymyśliłem, że to będzie miało taką nazwę właśnie, całe przedsięwzięcie. No wzięło się to, krótko mówiąc, z pasji, z marzeń. Mnóstwo aut, super aut włoskich w wersji drogowej, wyścigówek w wersji z homologacją drogową ma właśnie ten dopisek Stradale. Maserati MC12 Stradale, słynna stara Alfa 33 Stradale i chociażby właśnie Ferrari 360 Challenge Stradale było też homologowaną na drogę wersją wyścigówki. No, chociażby najnowszy, jeden z najnowszych modeli Ferrari SF90 też ma nazwę Stradale. Więc uważam, że dobrze wybrałem i to fajnie się już niesie i no i kojarzy się tak, jak się powinno kojarzyć, czyli z ciekawymi autami i z taką marką, która powstała z pasji i skupia się na właśnie też samochodach marzeń. Także tak to powstało. I mamy ostatnie chyba już pytanie. Żebym nie przeklnął. Rakurawe pyta. Największy biały kruk, którego sprowadziliście, to? No mnóstwo też było bardzo podobnych pytań. Jakie mieliśmy najdroższe auto, jakie najciekawsze i najbardziej unikatowe. No i takim autem był samochód, no kilka było takich samochodów, ale w zasadzie o żadnym z nich nie mogę <laughs> powiedzieć. Mamy takich klientów czasami bardzo wymagających i no mieliśmy styczność z bardzo ciekawymi i bardzo unikatowymi autami. No ale tacy klienci chcą zachować anonimowość, nie możemy tego pokazać ani na YouTubie, ani w TVN Turbo i nagrać takiej transakcji. Jest mi z tego powodu też przykro, bo chciałbym się tym wszystkim dzielić, ale też mi obowiązuje jakaś tam tajemnica i przez wzgląd na no i szacunek dla moich klientów nie mogę o pewnych <laughs> transakcjach powiedzieć, bo chcą pozostać anonimowi i mają jakieś swoje ukryte kolekcje. Natomiast mogę Wam powiedzieć, że w Polsce jest bardzo dużo ciekawych samochodów, o których nikt nie wie i są to samochody z total najwyższej półki, o których się czasami nikomu nie śniło. I mogę też Wam tylko podpowiedzieć, że takie samochody zazwyczaj są importowane nie statkiem, nie pociągiem, tylko po prostu samolotem. Przylatują na cargo do pana Waldka i tam są rozładowywane i na zakrytej lawecie jadą do jakiegoś tajnego garażu. I mam tu na myśli takie hypercary, mam tu na myśli samochody z bardzo włoskich, unikatowych manufaktur. No i więcej nie mogę powiedzieć. Także zachowajmy jakąś tam otoczkę tajemnicy, ale parę takich białych kruków było. No ale myślę, że to, o czym mogę powiedzieć, no to jest oczywiście Passat B5. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia w następnym odcinku.